Jeden kosztuje dwa złote. Ogólnie w centrum Tbilisi, czyli w centrum e, ich stolicy. Siemanko. Pozdrowienia z lotniska Kutaisi, na którym właśnie przed chwilką wylądowaliśmy. Czyli w kraju, który słynie tak naprawdę i z gościnności, i z bardzo dobrego jedzenia. Mam nadzieję, że się o tym przekonamy. Kraj, który leży tak naprawdę w, no już w Azji, aczkolwiek jego mieszkańcy mogą brać udział normalnie w Eurowizji. Także zapraszam Was na naszą podróż po Kaukazie, po Gruzji. A już uciekam właśnie z lotniska. Z tyłu bardzo małe tak naprawdę lotnisko. I wcześniej miałem zarezerwowane właśnie na busa e, bilet. No bo lądowaliśmy w Kutaisi. A teraz musimy dostać się do Tbilisi, czyli do e, czyli do mm, stolicy. No i właśnie jedziemy tym busikiem, <laughs> busikiem, autobusem. Trzy godzinki drogi przed nami. Dobra, jesteśmy już w Tbilisi. Dotarliśmy e, autobusem. Ile jechaliśmy? Z pięć godzin. Ogólnie to kierowca się <laughs> zatrzymywał, a bo tak się zatrzymał na kawkę. Potem za-, zrobił sobie drugi przystanek, też na jakąś <laughs> kawkę, bo mu się chciało. Nieważne, półtora godziny opóźnienia, ale no troszeczkę korki były, ale też druga sprawa to to, że zatrzymywał się kierowca, bo taki miał kaprys. Eee, o, patrz, kolejkę przed nami. Idziemy na jedną z atrakcji Tbilisi. Godzina siedemnasta, powiem wam, że jest mega gorąco. Eee, a, taki pomnik Matki Gruzji. Jedziemy sobie do góry kolejką chyba, bo nie wiem, czy dobrze idziemy. No, także idziemy na zwiedzanie Tbilisi. A co to jest?
Gruszki nie. Nie, to są chyba pigwy. Chyba. <laughs> Dobra, idziemy dalej, bo jesteśmy w dzielnicy Stare Miasto. O, tutaj właśnie tak widać fajnie teraz ten pomnik. Także my sobie tam za chwilkę podejdziemy. Ogólnie to Tbilisi jest stolicą Gruzji. Ja tak ogólnie, nie wiem jak ty, ale to też chyba miast zwiedzać nie za bardzo lubię. Wolę, wolę naturę. <laughs> Taki kawałek, kawałek tutaj będzie na cardio. Ale nic to. Damy radę. Wszędzie są takie kościoły w takim samym stylu budowane. To jest taki mały winogron? Czy uschnięty?
No, chyba winogron, taka jakaś zmiana, nie? To młody, nie wiem.
I widok na miasto. Ale patrzcie, w ogóle wszystkie świątynie, kościoły, no świątynie, jakieś kościoły budowane są ogólnie wszędzie są takie same. Się praktycznie niczym nie różnią od siebie. Jest jedna, druga, ee, tutaj koło nas jest trzecia. O, jest. Także wszystkie są podobne. A popatrz, już jest, tutaj już jesteśmy, patrz, bo ona.
No bo tu chyba do góry się idzie tymi metalowymi schodami.
I tutaj jest tak samo. Wszystkie świątynie takie same. Słychać?
Ja nie wiem, ja ten zdjęcie, tylko swój telefon się zrobił.
Chyba słychać. Cykady. Zajebiście, lubię. A tutaj jak w Toskanii, nie? Cyprysy.
No. Ciekawe, czy to jakaś droga idzie tam tędy?
Może. A z drugiej strony pomnik Matka Gruzja, czyli taki jeden, e, jedna, jedna z atrakcji Tbilisi. Ogólnie to jesteśmy na szczycie. Patrzcie, tutaj jeździ kolejka. I mądre łby, <laughs> czyli my, zamiast tu sobie wjechać na spokojnie, to sobie weszliśmy schodami pionowo do, do góry. No, co prawda już prawie dwa dni nie spaliśmy, prawie nic nie jedliśmy w tej podróży. No i sobie weszliśmy, zamiast, zamiast wjechać kolejką, to sobie weszliśmy u góry. Pamiąteczki można sobie kupić. No i zajebista panorama, znaczy zajebista panorama po prostu na, na Tbilisi. A tak to właśnie wygląda. A tutaj pomnik właśnie ten Matki Gruzji, to jest, która strzeże, pilnuje miasta.
No i co, schodzimy na dół. Coś tam w końcu zjeść. Co, kolejeczką sobie pojedziemy na dół. Przecież to się nawet nie zatrzymuje, ło!
Ja się pytałam, czy się wsiada.
<laughs> Trzeba uważać. No, kolejeczką sobie zjedziemy na dół. Zaraz sobie zobaczymy widok na miasto. Ty, no mam nadzieję, że te drzwi się zaraz zamkną tutaj. <laughs> No nie wiem, przydałoby się. Tak lipa, nie?
No tak trochę za szybko.
Za szybko i bez pasów, nie?
Tak? Za szybko dla mnie.
Się siedzi, no ale dobra.
Dobrze, że jest podłoga, nie szkło, bo bym się osrała.
No. Także kolejeczką sobie lecimy w dół. Nie boisz się?
Nie, już nie.
<laughs> No koszt na dół dziesięć złotych, siedem lari za dwie osoby, czyli po pięć złotych. <clears throat> I takie akurat mi się wydaje ceny są, są w miarę okej. No, w Polsce, w Polsce dużo więcej, no właśnie, na Kasprowy nie wiem ile tam sto, ile złotych się płaci.
No, już ponad.
No tutaj po pięć złotych, więc jest różnica. No ale fajnie, bo nie trzeba dreptać na dół, a tak jak mówię już. I wczoraj mało spałem i dzisiaj też praktycznie nie spaliśmy. Więc idziemy coś sobie zjeść. Akurat o, przepłyniemy przez rzekę, znaczy na drugą stronę rzeki. Może nie, nie przepłyniemy, ale się przyprawimy na drugą stronę rzeki, bo tam mamy hotel i nigdzie wcześniej nie było, nie mogliśmy znaleźć mostu. Patrzcie, jakie drzewko zrobione ze starych ee, no, od piecy, takich drzwiczek. Aż przynajmniej tutaj. Ale tutaj też fajnie to wszystko ręcznie, wszystko wykute, ale zajebiście to wygląda na żywo. Nawet są liście, jakieś ptaki, konik polny. No ciekawe, ciekawe to wygląda. A tamte właśnie te kościoły, o których mówiłem. Czyli tak, jeden, ten chyba jest starszy, bo to wszystkie tak naprawdę są podobne do siebie. A tutaj jest drugi, patrzcie, on jest dosłownie taki sam. Tylko że no widać, że nowszy, albo przynajmniej odnowiony. Ale wygląda normalnie identycznie, tylko w innym kolorze. My sobie tak siedzimy w knajpce, czekamy na pierożki chinkali, czyli taki przysmak, który tutaj właśnie yy, no w Gruzji na to czekałem. Yy, I co? Co mogę powiedzieć o Gruzji? Więc tak, jest to kraj, który jest chyba pięć razy jakoś coś takiego mniejszy niż Polska, więc dosyć mały. Jeżeli chodzi o mieszkańców, to jest dziesięć razy mniej, wyobraźcie sobie, niż, niż Polaków. Yy, bo według yy, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku danych jest trzy przecinek siedem miliona mieszkańców tutaj w Gruzji, czyli plus minus powiedzmy dziesięć razy mniej niż w Polsce. <clears throat> No więc powiedzmy, że dosyć małe państewko.
Aczkolwiek bardzo zróżnicowane i są góry. W zasadzie chyba do Gruzji po to się przyjeżdża, żeby gdzieś tam po górach łazić, bo naprawdę z tego, co gdzieś tam oglądałem, są piękne widoki. Eee, mam nadzieję, że też uda nam się gdzieś tam e, połazić po górach, aczkolwiek sprawdzałem teraz prognozę i no szczerze nie wiem, czy nam się uda. Zobaczymy za dwa dni, może się coś tam pozmienia. E, jutro sobie gdzieś tam wykupiliśmy wycieczkę pod granicę z Azerbejdżanem, e, pojutrze na drogę wojenną pod granicę praktycznie aż z Rosją. E, no bo graniczy e, Gruzja i z Rosją, i sobie tak myślę z Azerbejdżanem, i z Turcją, i z Armenią, e, i czy z kimś jeszcze? Chyba nie. Chyba już nie. E, no co, właśnie teraz sobie siedzimy, siedzimy w stolicy, czekamy, czekamy właśnie na te pierożki chinkali. Dobra, i przyszły. Przyszły pierożki chinkali. Yy, zaraz zobaczymy, bo yy, ja wziąłem z wołowiną, a ty z czym brałaś?
Nie, ty mieszane wziąłeś chyba.
Ja wziąłem mieszane, no a ty?
A ja wzięłam mieszane z czymś, czego nie wiemy.
Chyba ty z... Aha, no to dobra, zaraz zobaczymy, bo zaraz sobie zjemy. Ogólnie taki jeden pierożek kosztuje dwa złote, więc jakoś, że tak powiem, nie za dużo. W miarę dobra cena. A je się je tak, że łapiemy sobie za górę. Dobra, takie, takie sakiewki w sumie, nie? Pierożki, pierogi w sensie inaczej u nas wyglądają. Tutaj są takie sakiewki, ale no, ale nazywają się pierożki chinkali. Eee, ogólnie myślałem, że będą z bulionem, ale tutaj są z mięsem, no to w miarę, w miarę spoko. Eee, bo też się więcej najem, bo już <laughs> nie jadłem trochę, a już jestem mega głodny. Także zaraz spróbujemy, zobaczymy, czy dobre. Także bierzemy sobie tutaj. Za, za, tą, za, za górę tej sakiewki łapiemy. Powiem wam, że zajebiste. Że jeden kosztuje dwa złote. Ogólnie w centrum Tbilisi, czyli w centrum yy, ich stolicy. No to tylko be, bezdomne psy tutaj. Się dziewczyna przestraszyła, że zaatakował pies. Pełno tutaj naprawdę psów takich bezdomnych jest, bezpańskich. A wracając do chinkali, can I please one more? Yeah. Powiem wam, że petarda. Naprawdę, no zajebiste. Pamiętajcie, Pamiętajcie, że tej góry nie jemy, że ją trzeba zostawić. Nie wiem dlaczego. Tak ogólnie oglądałem, że tak się je, bo pierwszy raz w ogóle w życiu jem pierożki chinkali. Nie wiem, czy one są jakoś niedogotowana ta góra od sakiewki, nie mam pojęcia, ale, ale wiem, że po prostu tego się nie je, ale jak, jak na Magda Gessler by tutaj przyszła, to myślę, że była zadowolona. Dobra, kolacja zjedzona. Można iść dalej zwiedzać sobie Tbilisi. Idziemy na mościk. Póki się już zaczyna fajnie robić szarawo. No jeszcze mamy czterdzieści minut do hotelu pieszo. Także musimy jeszcze dojść do hotelu potem pieszo. No ale co? Już nie ma co teraz brać. O, hulajnogi są. To może hulajnogami, tylko że i tak do góry.
Gorzej jak się nie okaże, że nie można tam zaparkować.
No właśnie. Nie wiem właśnie, czy można wziąć hulajnogę, bo tam się okaże, że jednak faktycznie nie wolno parkować.
No to to wrócimy i pojedziemy się.
<laughs> No, ale trzeba wejść. Patrzcie, tutaj właśnie pełno jest takich bezpańskich psów, ale one są normalnie zaczipowane. Tutaj następny, no, co chwilę są naprawdę psy.
Pewnie jakieś miejskie.
Czytałem właśnie przed, przed przyjazdem tutaj, że, że jest dużo psów. Takich bezpańskich, zwłaszcza, zwłaszcza gdzieś tam w górach, jak się idzie. <clears throat> Idziemy na most. Zobaczyć, ogólnie to jesteśmy w takiej starej części Tbilisi. Aczkolwiek tutaj <laughs> tak bardziej futurystycznie, że tak powiem, wygląda. No raczej, ra, raczej to na stare Tbilisi nie wygląda. Ale park bardzo ładny. A tu chyba na łódki zejście, nie? W ogóle to rzeka nazywa się Kura. Kura. Wszystko zajebiście podświetlone. Tbilisi. No może nie nocą, ale wieczorem. Fontanna powinna działać. Nie wiem, czy dopiero włączą, czy nie działa. Most, na którym byliśmy wcześniej przed chwilką. A i uciekamy do hotelu.
Także kończy się nasz pierwszy dzień. W zasadzie kawałeczek tylko dnia. Przyjechaliśmy gdzieś o której osiemnastej. No, jakoś przed. Weszliśmy sobie na górę, akurat na Stare Miasto Tbilisi, Stare Tbilisi, tak się nazywa. Eee, no i tutaj w sumie są takie e, wszędzie blisko siebie te atrakcje zgromadzone, jedna przy drugiej, jedna przy drugiej. A my teraz uciekamy do hotelu. Myślę, że padniemy jak muchy <laughs> zaraz spać.